Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo.net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Problem wymiany szkła wkładu lewego lusterka w Nissanie NV400 z lat 2011 do 2014 pojawia się najczęściej, gdy element jest pęknięty, zamglenia lub uszkodzony mechanicznie. W takiej sytuacji należy najpierw ocenić stopień zużycia, aby wykluczyć konieczność wymiany całego zestawu lusterka. Gdy uszkodzenie ogranicza się wyłącznie do szyby, wymiana wkładu jest najtańszą i najprostszą metodą przywrócenia pełnej funkcjonalności. Najpierw odłącz zasilanie od akumulatora, aby uniknąć przypadkowego uruchomienia poduszki powietrznej lub innych systemów elektrycznych. Następnie ostrożnie podważ obudowę lusterka przy pomocy przyssawki, unikając nadmiernego nacisku, który mógłby pęknąć resztę konstrukcji. Po odsłonięciu wnętrza należy odkręcić mocujące śruby trzymające wkład, zazwyczaj dwa lub trzy elementy, i delikatnie wyciągnąć uszkodzoną szybę. Warto przy tym zwrócić uwagę na uszczelki. Jeżeli są zużyte, warto wymienić je jednocześnie, aby zapewnić szczelność i ochronę przed wilgocią. Nowy wkład umieszcza się w miejsce starego, dopasowując go do otworu i przykręcając ponownie śruby, pamiętając o równomiernym dokręceniu, aby nie powstały naprężenia. Po zamontowaniu sprawdź, czy lusterko działa prawidłowo, włączając je i regulując pozycję. Na koniec przywróć zasilanie akumulatora i zamontuj ponownie pokrywę zewnętrzną, upewniając się, że wszystkie elementy są solidnie zamocowane. Cały proces nie wymaga specjalistycznych umiejętności, jednak wymaga cierpliwości i dokładności, aby uniknąć uszkodzenia delikatnych komponentów. W razie wątpliwości warto skonsultować się z mechanikiem lub obejrzeć instrukcję serwisową producenta. Warto również zwrócić uwagę na czystość powierzchni montażowej. Każdy pył lub tłuszcz może prowadzić do powstawania pary wodnej pod szkłem, co w konsekwencji obniża widoczność. Przed zamontowaniem nowego wkładu przetrzyj dokładnie miejsce przy użyciu alkoholu izopropylowego i czystej ściereczki, aby zapewnić idealne przyleganie. Niektórzy właściciele decydują się na dodatkowe zabezpieczenie przy użyciu taśmy uszczelniającej, co zwiększa trwałość połączenia w warunkach zimowych. Po zakończeniu prac przetestuj funkcję podgrzewania lusterka, jeśli jest dostępna, aby upewnić się, że element grzewczy jest prawidłowo podłączony i nie występują przerwy w obwodzie. Pamiętaj, że niektóre modele NV400 mogą posiadać czujniki kąta widzenia, które po wymianie wymagają kalibracji w serwisie. W takim wypadku zaleca się wizytę u specjalisty. Dobrą praktyką jest zapisanie numeru części przed zakupem, aby mieć pewność, że nowy wkład będzie idealnie pasował do konkretnego rocznika i wersji wyposażenia. Jeśli decydujesz się na zakup online, wybieraj sprawdzone sklepy oferujące oryginalne części lub wysokiej jakości zamienniki, które spełniają normy producenta.
Dzięki takiej staranności wymiana przebiegnie sprawnie, a lusterko będzie służyć przez długie lata. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo.net. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.